Cześć Radku.
Cześć, Aniu.
Cieszę się, że zgodziłeś się ze mną chwilę porozmawiać. Dzisiaj jest trzeci dzień naszego kursu z hipnozy i z hipnoterapii.
Aha.
Jakie są Twoje pierwsze wrażenia? Wiem, że jesteś jeszcze w trakcie, one się rozwijają, ale tak na ten moment.
Mhm. Genialna sprawa, naprawdę polecam wszystkim, którzy chcą zrobić coś innego. A to już trzeci dzień?
Tak. <laughs> To chyba przez tą intensywność.
Założyliście mi kotwicę.
<laughs>
Ale wiesz, że to jest do skasowania, prawda?
Nie.
<laughs> Tak.
<laughs> Nie.
No jak nie? Tu jest delete. Wiesz co, no, rzecz niecodzienna może, owiana mgiełką tajemnicy, no bo nie jest to coś, co jest bardzo mocno powszechne. Więc na pewno gdzieś trochę taka nutka tajemniczości, ale rzecz bardzo ciekawa i myślę, że przydatna i niedoceniana.
A przyjeżdżając na kurs miałeś jakieś założenia, czym hipnoza jest, czym hipnoza nie jest? Jak to skonfrontowałeś z tym, czego się dowiedziałeś na kursie? To co teraz sobie myślisz o tym narzędziu, o metodzie?
Znaczy, wiesz co, na pewno było straszne zderzenie tak naprawdę ze ścianą, bo wiadomo, że hipnoza nadal jest postrzegana za jakiś taki element niemalże magii, tak?
Mhm.
Gdzie robisz facetowi boom i on pada, zasypia albo Bóg wie co, nie?
Mhm.
No. Więc to było to takie zderzenie i różnica pomiędzy tą hipnozą sceniczną, tak, a hipnozą tą, którą uprawiacie i my też już teraz, tak?
Mhm. Mhm.
Zaczynamy. A starałem się nie psuć sobie, nie robić sobie bałaganu w głowie właśnie czytaniem o hipnozie i przyjechałem zupełnie na świeżo, oprócz właśnie tych takich przekonań, o których powszechnie się mówi, tak?
Mhm. Mhm.
Albo ludzie pokazują, co sądzą o hipnozie, więc nie miałem żadnego wyrobionego zdania.
A teraz co się pojawia? Jak już wiesz to, co wiesz, przećwiczyłeś, doświadczyłeś?
Na pewno jest to genialne narzędzie i jest też mocno niedoceniane i właśnie przez ten taki popsuty obraz medialny, zupełnie nierozumiane, tak mi się wydaje, tak.
Mhm.
Samo to, że hipnoza jest stanem fizjologicznym, to już jest początek rozwikłania, właśnie rozwikłania tak naprawdę wygumkowania tego obrazu, który nam tworzą media, tak?
Mhm.
Czym jest hipnoza? <laughs> Więc to jest po prostu coś zupełnie innego.
Chciałabym, żebyś podzielił się, jak to było dla ciebie brać udział w tym kursie pod kątem takim merytorycznym, bo to jest ogromna ilość wiedzy, my ją mocno kondensujemy i ja mam przynajmniej takie poczucie, że jest dość intensywnie.
Mhm.
I jakbyś powiedział tutaj kilka słów, jak to było dla ciebie.
Tak, to się da wyciąć. Rzeczywiście dużo wiedzy, krótki okres czasu, ale ja myślę, że dla wielu chętnych jest to jedyna możliwość, tak, ponieważ w dzisiejszym pędzącym świecie tego czasu mamy niestety mało. I znalezienie dużej puli, tak, nie wiem, tygodnia czy dwóch, czasami bywa problemem.
Mhm.
Uważam, że jest to bardzo dobry układ. Długość kursu jest odpowiednia pomimo natłoku wiedzy momentami, ale też fajne jest to, że właśnie może fajne jest to, że on trwa tylko 3 dni, tak?
Mhm.
Ponieważ potem kolejne dni po kursie mamy na to, żeby sobie to poukładać w głowie, tak? I to jest taki czas dla nas, kiedy to my zaczynamy z tym pracować, tak? Bo przez te 3 dni to wy pracujecie, przekazując nam swoją wiedzę, pokazując nam, jak to działa, pokazując techniki, tak? Natomiast dalej wiadomo, to jest nasza praca i <laughs> to nie jest śmieszne.
My przechodzimy płynnie do scenerii, w której jesteśmy.
Tak.
Wiesz, że robimy kursy w kilku miastach, między innymi w Warszawie. Dlaczego zdecydowałeś się przyjechać akurat tutaj, na wieś, do Osady Kujawskiej?
Powodów jest co najmniej kilka. Po pierwsze są tutaj genialne komarzyce, które nie robią bąbli jak gryzą. Po drugie jest tutaj przepięknie, wystarczająco duża odległość od cywilizacji, żeby się wymiksować od tego całego zgiełku, który jest na co dzień u wielu z nas. A możliwość zrelaksowania się po zajęciach, co też bardzo dużo daje, tak?
Mhm.
Bo tak jak wspomnieliśmy przy... Tego się nie da zrobić, słuchajcie, tego się nie da zrobić, starałem się być poważny. Przy natłoku wiedzy, jaką przekazujecie, potem taka odskocznia w postaci właśnie przyrody i tutaj, tak jak słychać, zapewne śpiewających ptaków, ewentualnie jeziora, jeżeli ktoś lubi, tak, i innych rodzajów relaksu, uważam, że jest genialne.
Mhm.
Jeżeli kurs miałby być organizowany w którymś z dużych miast i byłby to kurs na zasadzie przyjechać rano, po południu wrócić do domu, myślę, że nie mielibyśmy tego bufora, w którym można sobie to poukładać na spokojnie.
Mhm.
I to jest, uważam, bardzo dobre rozwiązanie. Dlaczego Osada Kujawska akurat? No cóż, tak jak powiedziałem, piękne miejsce. I w tym momencie przy kończącym się kursie nie wyobrażam sobie, żeby miało to być gdziekolwiek indziej. Bo To, że przyroda piękna to raz, a dwa, no to mówię, no to jest takie miejsce, które daje luksus poukładania sobie tego też. Czyli to też nie jest takie miejsce, gdzie na przykład, nie wiem, będąc w górach, jeżeli byście zorganizowali ten kurs w górach, to wiadomo, nie wiem, część ludzi chce pobiec gdzieś tam w góry, tutaj jakieś knajpy, coś, a tutaj jest fajnie, cisza, spokój.
Mhm.
Tak naprawdę mamy czas tylko i wyłącznie dla siebie i na poukładanie sobie tego, co zdobyliśmy od was.
Mhm. Radku, a powiedz mi, jeśli byś polecał nasz kurs, to dlaczego i komu?
Mhm.
Dla kogo jest ten kurs?
No tutaj już zaczynają się schody. Miały być łatwe pytania. Was na pewno poleciłem ze względu na profesjonalizm i podejście. Komu?
Mhm.
Wszystkim chętnym, którzy chcą zobaczyć, co to jest tak naprawdę. I wejść w temat hipnozy, hipnoterapii tak naprawdę. Ale czy wszystkim? Myślę, że na to pytanie każdy powinien sobie sam odpowiedzieć. Nie ma jednoznacznej odpowiedzi i no nie należy tutaj wszystkich i wszystkiego wrzucać do jednego worka, tak? Na pewno kurs jest zorganizowany bardzo profesjonalnie, jest wszystko dograne i tu z tej strony pełen szacun, tak? Natomiast tak jak powiedziałem, czy wszystkim, no, nad tym musi się zastanowić każdy z osobna, czego oczekuje, co chce i czego się spodziewa po takim kursie. Wiadomo, że to jest kurs podstawowy, więc dopiero tak jakby pierwszy stopień, tak? Dopiero uczestnicy wchodzą w temat hipnozy i hipnoterapii. Więc <laughs> tak. Tak właśnie.
Powiedz mi, z czym kończysz dzisiejszy kurs? Ja wiem, że jeszcze parę godzin przed nami, ale jakbyś miał taka jedna myśl, która się pojawia, to co to by było?
Aha. To jest na pewno czyszczenie sobie w głowie wizerunku hipnozy i hipnoterapii, który był wpojony przez media, tak, czyli ten taki sprzedawany, to zostało już gdzieś daleko.
Mhm.
Jest jakieś olśnienie wynikające z tego, że tak naprawdę to jest genialne narzędzie, które, tak jak powiedziałem poprzednio, jest niedoceniane mocno. I cóż, i kończę z nową wiedzą, nowymi pomysłami i nowymi siłami dzięki autohipnozie również do tego, żeby pracować dalej i pogłębiać swoją wiedzę i stawać się jeszcze lepszym w tym, co tutaj u was zacząłem poznawać.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dzięki.